Zapomniałem, co chciałem Ci powiedzieć. Nie przejmuj się. To ważne. Czemu nic nie pamiętam? Z wielu powodów wciąganych i palonych. Cześć, dziadku. Czy kazałem Ci coś pamiętać? Mam mówić, że byłeś z nami w kinie. Fakt, ale chodzi o coś innego. Przykro mi, ale czas zaprząc cię do pracy. Przecież tego nie lubisz, a ja nie jestem w tym dobry. Mówię o korepetycjach dla Toma. Nie radzi sobie z historią. I jest jej za dużo. Nie przygotował referatu o huberze. To zabrzmiało oskarżycielsko, bo cię oskarżamy Czemu nie napisałeś referatu o huberze? Spędzałem mu weekend z tobą. Jako dziecko z rozbitej rodziny rzadko jestem szczęśliwy. Teraz odstawił tę te gadkę w zoologicznym i wyszliśmy z chomikiem. Bądź surowszy. Mam dosyć nieustannego nagabywania. My również. Referat poprawkowy musi być gotowy na poniedziałek. Albo to nie zda i będzie malował domy. Witam panią. Mąż jest w domu. Witaj, harcerko. Kupię miętowe i kruche. Gary. Mitch. Ale urośliście. W Afganistanie ty pracowałbyś na polu opium, a ty wychodziłabyś za mąż. Jesteś piękna. Dziękuję. To miałeś mi powiedzieć? Twój brat wraca z Afganistanu. Czemu mnie nie odebrałeś? Był z nami w kinie. Rozwodnik Gary. Jesteśmy 300 km od Kabulu. Mój czekarista zauważa ruch na wzgórzach. Na wszelki wypadek wzywamy wsparcie lotnicze. 5 minut później spadają bomby. Okazało się, że to koza. Zabiliście kozę? Chybili o jakieś 11 kilometrów. Koza stała się naszą maskotką. Zjedliśmy ją na Boże Narodzenie. Żartuję. Wyjaśnisz mi, co to jest przyrodni brat? Wujek Mitch i ja mamy różne matki. Dziadek miał dwie żony? Sam się tłumacz kasanowa. Były lata 60. Zaślubił nas brat Faza. Dziadek bardzo je kochał. Dlatego tata i wujek są braćmi. Koniec. Jak mógł kochać dwie kobiety? Lubisz masło orzechowe i dżem? Można jeść je razem. Koniec. Muszę iść. Mitch, gratuluję zakończenia służby. Koniec z przymusowymi koncertami tobiego kifa. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, dzwoń. Wyjdziesz za mnie. Skoro Gary jest w twojej lidze, to ja też. Gary był pijanym kibicem, który przypadkiem wybiegł na murawę. Jutro zawożę Luis na obóz golfowy. Pamiętaj o referacie Tomiego. Słyszałeś matkę. Ma być gotowy na 22. A jeśli cię przyłapię. Luis, zamów pizzę. Mięsną ucztę. <laughs> Wyjesz kawałki wegetariańskie. To okay? zarządzasz piwem. Importowane przed krajowym. Butelki przed puszkami. A jeśli tata zacznie pić krajowe z puszki, połóż go spać. Dziś masz wolne, bo wrócił wujek micz, ale jutro usiądziesz do referatu. Co cię śmieszy? Ty w roli ojca. Jestem lepszym ojcem niż ty żołnierzem. Dowodziłem plutonem. Ty nie radzisz sobie z dwójką dzieci. Ty miałeś broń. Mam spać na kanapie? Możesz waletować w pokoju Tomiego. Wolę spać w twoim. Nic z tego. Posiłujemy się o to? Nie jesteśmy dziećmi. Zapasy nie zastąpią dyskusji. Chcę spać w Twoim pokoju. Nie dostaniesz go. Masz do wyboru kanapę, odpada, albo pokój Tomiego. Chcę spać u Ciebie. Start. Tom, ruch na trzeciej, obrót i strzał. Jesteście za głośno. Otoczyli mnie. Pomocy. Rozwalę ich z granatnika. Gincie nazistowskie ścierwa. Jesteście za głośno. Wybaczki, Piszę. Ale wojna jest głośna. Gimcie nazistowskie ścierwa? A lubisz nazistów? Obudziliście sąsiadów. Świetna robota. Co tu się dzieje? Jest druga rano. Dzieci grały tylko na konsoli. Sierżant sztabowy Brooks. Nastąpiła awaria systemu audio. Nie szkodzi. I tak rano ćwiczę. Nawet przez rok widzę, że dba Pan o siebie. Obiecuję, że reszta nocy upłynie spokojnie. Nic się nie stało. Ale bądźcie cicho. Brawo, Mitch. Narobiłeś mi problemów. Dzieci, do łóżek. Dotrzymywały mi towarzystwa. Po tym, jak je obudziłem, nie mogły zasnąć. Wracam do łóżka. Skoro już jesteś, pomożesz mi przejść poziom? Muszę pracować. Posiłujemy się o to? Idę spać. Mięczak. Ugryzłeś mnie. Wojna to piekło. Późno wstałeś. Zjedz coś. Usmażyliśmy śniadanie. W tej kuchni nie smażymy, bo się brudzi. A sprzątaczka się ze mną rozwiodła. Sprzątniemy jak pogramy w kosza. Nie mamy kosza. Bujek przyniósł kosz pana Piskaciego. Ukradłeś kosz? Walczyłem o wolność. Należy mi się. Musisz napisać referat. Mam dwa dni. Tym razem się przyłóż. Poprzednia praca wyglądała jak lista zakupów. To prosty referat Huber się urodził, coś tam osiągnął, został prezydentem Już mam sześć stron Możecie grać przez kwadrans Widzę, że zmywasz naczynia Czemu dzieci grają w piżamach w kosza? Uh, Bo nie umieją bry. grać w rugby. Gary, Louise Louis za 40 minut wyjeżdża, a Tom nie rozpoczął referatu. Założysz się? Postawię stówę. Blefowałem. Zabieram Toma, żeby napisał referat. Mój dom, moje zasady. Napiszę referat jak pogra. Słuchaj. Najpierw praca, fun, potem zabawa. Good, Znalazła się Mary Poppins. Louis, przykuj <laughs> się Tom? na obóz. Tom, Tom pisz referat. Oh, go tu go obowiązują moje zasady. Tom, Tom Louis? Uh, uh, róbcie, 2%. co każe mama. Back, <laughs> Zaraz odstawię kosz. To pan jest świetny. No, awesome. <laughs> wow. Cześć, Alison. Wypiękniałaś od wczoraj. Wyglądam okropnie. Jak ona cię uciekła? Podpaliłem stajnię i klepnąłem ją w zat. Mitch, jesteś przystojny i inteligentny. Gary, oddałeś mi połowę majątku. Zabiorę to mnie do pracy, żeby napisał referat. Napiszę go tutaj. To ważna sprawa. Zadbam, by go napisał. Będziesz się z nim siłował? Już próbowałem. Wypełnię misję. Na pewno? Tak. Referat. Załatwione. Sprzątanie. Załatwione. Pan Piskacji? Martwy. Oddaj mu kosz Dobrze, że dopytywałem Mitch, Tom! Mitch! To nie kurczak Teraz go oglilują. Ależ on delikatny. Wyczułam pięć ziół i sześć przypraw. Zamknij się i jedz. A może to dziesięć ziół i jedna przyprawa? Nie masz o czym rozmawiać? Mitch, tu Gary. Gdzie jesteście? Tom kończy najlepszy referat na świecie. Wracajcie. Przywiozłem kolację. Samochód mi się zepsuł. Dokąd po was przyjechać? Do Las Vegas. W Nevadzie? Ludzie piją na dworze. To musi być Nevada. Szybko dojechałeś. Człowiek się śpieszy, kiedy mu wywożą dzieci z miasta. Wyjechaliśmy z miasta? Kiedy skończysz referat o Hooverze, usiądź do geografii. Gdzie Mitch? W Kasynie. Zabije go. Zamów wapno i łopatę. Denigans jest 23. o 23. O 23.00 będziesz jechał ze mną do domu. Cześć, Gary. Wow, is, uh, Niezręczna oh. sytuacja. Mamy tylko trzy bilety to. na gansa. Nikt nie idzie na gansa. Czemu nie powiedziałeś, że jedziesz do Vegas? Zabroniłbyś mi. Pakujcie się. Wyjeżdżamy za 15 minut. Właśnie wróciłem z wojny. Przywitasz weterana buziakiem. Co ty wyprawiasz? Wyrzuciłem dziesiątkę. Czemu przywiozłeś to toma? W domu było brudno i przygnębiająco. A czyja to wina? Nie ja rozwiadłem się z wystrzałową sprzątaczką. Zamiast sprzątać, przyjechałeś do Vegas. W pobliżu jest Tama Humera. To cztery godziny drogi stąd. Trzy. Jak się umie jeździć? Kuchnij. Wywiozłeś mi syna na pustynię. Na lunch jedliśmy nowego grillowanego kurczaka. Mogłeś mnie uprzedzić. To tylko kurczak. Ale jak chcesz. Tom musi napisać referat. Napiszę go w Las Vegas. Świetnie się bawimy. Najpierw praca, potem zabawa. Boże, ja to powiedziałem? Na pewno nie ja. Przez ciebie zamieniam się w Allison. Wyjeżdżamy. Nie zamierzam. Pakuj się. Wracamy do domu. Nie wrzeszcz, Alison. Nie nazywaj mnie tak. Zarezerwowałem ci pokój, Alison. Przepraszam. Co znowu? Tamten więzień ma przy sobie narkotyki. Gdzie? W waginie. Cudownie. Straciliśmy szczotkę. Kiedyś byłeś rozrywkowy. Przy dzieciach ktoś musi być odpowiedzialny. Zwykle zajmuje się tym Alison, ale przy tobie ja muszę nią być. Nie robię nic złego. Zachowujesz się jak ja. Grasz po nocy w gry wideo i uciekasz do Vegas. Przez ciebie zrozumiałem Alison. Zmieniłem jej życie w piekło. Jeśli jej to powiesz, zabiję cię. Zabijecie pierwszy jakimkolwiek przedmiotem. Śmiało, znajdź coś. Szukałem spinacza. To pana synowie? Niestety, trzeba ich było bić. Lepiej was wychowałem. Wcale nas nie wychowałeś. To wszystko tłumaczy. On zaczął. Uderzył mnie. Powiedział, że mam wagę. Przestańcie. Powinniście sobie pomagać. Obaj przeżyliście piekło. Jeden z was walczył z fanatycznym, podstępnym wrogiem, a Mitch był na wojnie. Powinniście się wspierać. Jesteście rodziną. Chyba. Tata ma rację. Przepraszam. Jesteście wolni. Płacono kaucję. Sprzedałem bilety na Gansa. Nie szkodzi. Jego występ kulej od kiedy zaatakowały go tygrysy. To nie były... mitch. To na nic. Wracamy do domu. Musimy być odpowiedzialni. Szkoda, mamy kupony na darmowe drinki. Tato, mam prośbę. Popilnuj toma, bo idę z bratem do kasyna. Jestem z was dumny. Przetrwaliście razem w więzieniu. Siostra będzie z was dumna. Mamy siostrę? Pamiętacie masło orzechowe i dżem? Smakują wyśmienicie z kubkiem gorącej czekolady. Widzieliście, może jest w górnej szufladzie. Tommy napisał świetny referat Pilnowaliśmy go na zmianę z Mitchem Tame Hoovera opisał, jakby tam był Potęga internetu Świetna robota To dla ciebie Co to? Otwórz z jakiej to okazji? Musiałaś sporo znosić. Dziękuję. Wracam do domu. Wypijemy z Mitchem kilka piw i odpoczniemy po reperacie. Jak wypadł Denigans? Bilety wyciągnęły nas z więzienia. Zapłacisz za to. Jak zwykle. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska masterfilm. Tekst Tomasz Kutner. Czytał Mariusz Siudziński. Już za chwilę kolejna porcja śmiechu i kolejny odcinek.